Dzień dobry, Vivo.
Dzień dobry, dziękujemy za zaproszenie.
Serdecznie zapraszam do mojego domu, w którym mieszkam razem z Elvisem Presleyem, Krzysztofem Kolumbem, Pablo Picasso, Albertem Einsteinem i Janem Kochanowskim.
Czyżby Elvis to ten mały kotek, który miauczał przed chwilą?
Tak, dokładnie, Elvis Presley jest tutaj za krzaczkiem. Serdecznie zapraszam. Zapraszam w takim razie do kuchni. Kuchnia to jest bardzo ważne miejsce w każdym domu. Dlatego moja kuchnia jest duża i jasna, żeby dobrze było widać, co jest na talerzu.
Czy to jest tak, że często znajdziemy Panią właśnie przy blacie kuchennym, bo samodzielnie Pani uwielbia gotować?
Bardzo lubię gotować, ale <laughs> prawdę mówiąc nauczyłam się gotować z konieczności. Dlatego, że kiedyś odżywiałam się bardzo niezdrowo, jadłam różne rzeczy z proszku i z puszki. I potem zaczęłam się interesować tym, w jaki sposób to, co jem, wpływa na to, jak się czuję, jak wyglądam, jakie mam zdrowie i odkryłam, że to wszystko, co jadłam kiedyś, było bardzo niezdrowe. Postanowiłam zmienić całkowicie tryb życia i sposób odżywiania się i teraz gotuję codziennie, tak, piekę chleb, najlepszy chleb na świecie, na zakwasie z suszonymi śliwkami i orzechami włoskimi i z czarnuszką. I gotuję codziennie takie bardzo proste, ale stuprocentowo zdrowe dania.
Ale to aż trudno uwierzyć, że kiedyś były takie fast foody w Pani życiu, jak jeden z nich na okładce książki.
Tak, 20 lat zbierałam materiały do tej książki. Przez 6 lat pisałam tę książkę i zebrałam w niej to wszystko, co udało mi się odkryć na temat tego, w jaki sposób wytwarzana jest współczesna żywność, ta sprzedawana w sklepach, chociaż nie powinnam w ogóle mówić, że to jest żywność, tylko to są produkty wysoko przetworzone, fabryczne.
Jesteśmy trochę oszukiwani?
Jesteśmy bardzo oszukiwani na wiele różnych sposobów, dlatego że jedzenie produkowane w fabrykach nie ma nas karmić, tylko ma zarabiać pieniądze dla ich producentów i jest robione z najtańszych, rozdrobnionych substancji, z których z różnymi dodatkami technologicznymi robi się coś, co przypomina żywność.
Jaki jest największy grzech producentów?
Myślę, że to, że większość jedzenia w sklepach jest zrobiona tylko z trzech roślin, to znaczy z soi, z kukurydzy i z pszenicy. I na przykład lecytyna sojowa, która jest dodawana wszędzie do prawie wszystkich produktów, która jest konserwantem i emulgatorem, ma bardzo szkodliwy wpływ na jelita, może prowadzić do powstawania przewlekłych stanów zapalnych, a z tych przewlekłych stanów zapalnych potem powstają różne choroby, które nazywamy cywilizacyjnymi, od otyłości przez cukrzycę aż po nowotwory. Więc jedzenie sprzedawane w sklepach Najczęściej jest szkodliwe. Ale w sklepie oczywiście można też kupić zdrowe rzeczy. Na przykład dzisiaj rano gotowałam kaszę pęczak. Uwielbiam kasza jęczmienna pęczak. Jest tak zdrowa, że jedli ją gladiatorzy w starożytnym Rzymie. Więc jedli głównie fasolę i kaszę pęczak.
A te przezroczyste szklane garnki, dlaczego tak?
Tak, dlatego że po pierwsze dlatego, że są najbardziej neutralne, nic się z nich nie wydziela do żywności, a dwa, widać wszystko, co jest w środku, więc jedzenie też ładnie wygląda.
Zawsze panią kojarzyłem z jedzeniem, ale jeszcze bardziej z podróżami. Pokażemy pamiątki?
Zapraszam. Jesteśmy w Warszawie, ale chciałam tylko pokazać, ja przestałam kosić ogród 2 lata temu, więc tam mam dżunglę i tutaj też mam w domu odrobinę dżungli. Są takie rośliny, które rosną w dżungli amazońskiej, to jest fikus między innymi.
Widać, że ręka do roślin jest, ale jest też ręka do zbierania pamiątek. Czy ten kominek na górze nie przypomina przypadkiem piramidy Majów?
Tak jest, to jest schodkowa piramida Majów. Wpadłam na ten pomysł, kiedy urządzałam moje pierwsze mieszkanie, czyli 20 lat temu. I wtedy zaprojektowałam pierwszą taką piramidę Majów jako kominek, to jest druga. I tutaj stoją, bardzo niezwykłe rzeczy, które przywiozłam z różnych bardzo niezwykłych miejsc. To są na przykład kamienne ptaki, które przywiozłam z Zimbabwe. Zimbabwe leży na południu Afryki i tam kiedyś zbudowano tajemnicze, nikt do dzisiaj nie wie kto i w jaki sposób, ogromne kamienne miasto. Gigantyczne. Więc to są kamienne ptaki, które są symbolem tego kamiennego miasta i do dzisiaj też są symbolem Zimbabwe. A to są ptaki, które przywiozłam z Gwatemali. Drewniane, lekkie, ale też bardzo niezwykłe. Zawsze jak jestem w takich miejscach, gdzie ludzie ręcznie robią różne rzeźby albo malują, to znajduję takie rzeczy, które mają w sobie magię i wtedy przywożę je do Polski, stawiam na kominku i mam tę magię w domu. To na przykład są majańscy bogowie, Meksyk, Gwatemala, Honduras, Nikaragua. Tutaj mam moje ulubione nosorożce ze steatytu, czyli kawałek Afryki. Tam na górze to jest moja ulubiona rzeźba. To jest tapir, największe zwierzę, które mieszka w dżungli amazońskiej i które wygląda trochę jak skrzyżowanie konia ze słoniem, bo ma trąbkę. Bardzo trudno go zobaczyć. I ta rzeźba jest zrobiona z balsy, to jest najlżejsze drewno na świecie.
Po prostu cały świat fauny na jednym kominku. <laughs> Ale w tym mieszkaniu nie brakuje też książek. I tak jak sobie patrzę na pani salon, no to ten kącik jest absolutnie niezwykły.
Zapraszam. To może pokażę książkę, do której mam specjalny sentyment, dlatego że to jest książka, której nie planowałam napisać.
Książka, która okazało się, że ma ponad 1000 stron, więc musieliśmy zmniejszyć czcionkę. I to jest chyba książka mojego życia, bo najgrubsza, jaką napisałam kiedykolwiek. I to jest biografia Elvisa Presleya, wyłącznie na podstawie relacji osób, które znały go osobiście. Więc to jest taki Elvis Presley, jakiego poznawałam przez 30 lat, czytając o nim książki i słuchając opowieści o nim. Taki Elvis, o jakim chyba mało kto wie w Polsce.
Książka o Elvisie jest, kot o imieniu Elvis jest, a skąd ta miłość się wzięła?
Do muzyki. Tak, Beatlesi, Elvis Presley, ale też wiele innych gatunków muzyki, dlatego że muzyka ma w sobie niezwykłą moc i ma w sobie niezwykłą energię. I zawsze czułam, że są tacy artyści i są takie piosenki, które mogą zmienić świat, dlatego że mają w sobie tak niezwykłą, pozytywną moc. Więc kiedy zaczęłam pracować w radiu bardzo dawno temu, ponad 30 lat temu, to zawsze wybierałam do audycji właśnie takie piosenki, które mają tę niezwykłą energię w sobie i tak też jest w mojej najnowszej audycji. Serdecznie zapraszam. Najpiękniejsze piosenki świata. To jest podcast.
A ta energia to jest też w kolorach.
Tak, ja przywożę z całego świata tkaniny. To jest tkanina z Meksyku. Uwielbiam takie kolory. I do niedawna jeszcze tu wszystkie kanapy były przykryte właśnie meksykańskimi wzorami, ale na lato zmieniłam je i przykryłam tkaninami z Indii, które są lżejsze. Mam kolorowe obrazy, które przywożę też z różnych miejsc świata. Tutaj jest obraz z Zanzibaru, który mnie zachwycił, dlatego że jakie to jest niezwykłe, żeby po pierwsze pokazać takie egzotyczne ptaki, a po drugie, żeby zrobić różowe tło do tych szalonych gepardów. Ale więcej pokażę Wam na górze. W drodze na górę jeszcze zatrzymajmy się na chwilę. To są łuki i strzały od amazońskich Indian. Tutaj mam łuk i strzały bushmenów z plemienia San z Tanzanii.
To niezwykła sprawa, ale czy to można tak normalnie przewozić?
Normalnie nie, ale kiedyś przepisy były inne i kiedyś łatwiej można było tak to zapakować i tak przedstawić, żeby nikt nie miał dodatkowych pytań. A to jest obraz, który dostałam w prezencie od pana, który pojawia się na wszystkich spotkaniach autorskich, ma moje wszystkie książki i zamówił ten obraz u wenezuelskiego artysty, który mieszka w Polsce. I jestem zachwycona, dlatego że ten tukan i te kwiaty i ta papuga wyglądają jak żywe.
1 do 1.
<laughs> To chodźmy do góry.
To jest obraz, który przywiozłam z Indonezji. Tutaj jest tkanina, którą przywiozłam z Nepalu, ręcznie robiona, którą wyszperałam na targowisku.
Czy pani w ogóle często podczas podróży ma czas na takie targowiska?
Oczywiście targowiska to jest obowiązkowe miejsce w każdym kraju, do którego jadę. Mogę nie widzieć pomników ani zabytków, ale na targowisko i na stację kolejową i na stację autobusów zawsze pójdę. To jest tkanina, którą przywiozłam z Kolumbii, też ręcznie robiona, w takim bardzo charakterystycznym stylu. A zajrzyjmy jeszcze tutaj. Tutaj mam taki mały kącik indyjski. Oprócz tego, że tutaj to jest najprawdziwsza indyjska dmuchawka, która jest bardzo ciężka i trzeba ją trzymać przy ustach w taki sposób, żeby wystrzelić z niej strzałkę zamoczoną w kurarze kilkadziesiąt metrów dalej, gdzie na przykład po gałęziach biegnie małpa.
Pani Beato, to pięknie brzmi jako pamiątka, ale czy pani kiedyś była w takiej sytuacji, że to jednak było realne na przykład niebezpieczeństwo, no bo dla ludzi to jest rodzaj broni?
Oczywiście wiele razy wędrowałam z Indianami i to jest ich autentyczna broń. Tutaj jest dzida, tutaj jest specjalny oszczep do łowienia ryb, tutaj jest jeszcze jedna dzida i jest łuk i tutaj mam też,
Wow.
uwielbiam takie indyjskie rzeczy, bo to są najprawdziwsze, po pierwsze indyjskie wzory, ale też tkanie, łączenie ze sobą nitek albo włókien palmowych, tak jak w tym przypadku, symbolicznie oznacza to, że wszystko na świecie jest połączone. My jesteśmy połączeni z naturą, ze wszechświatem i ze sobą wzajemnie.
To są piękne pamiątki ze świata, ale nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał o ten po prostu park rozrywki dla pani kotów.
<laughs> Nie jedyny, bo mam takie dwa albo trzy. Moje koty mogą wychodzić na dwór, więc teraz latem spędzają dużo czasu w ogrodzie, ale kiedy jest zima, to leżą sobie tutaj i śpią. Szczególnie, że tutaj, kiedy pada słońce, to nawet w zimne dni jest bardzo ciepło, czyli idealnie dla kotów.
Dla ciekawych przygód Elvisa, którego poznaliśmy przed wejściem, powiem Państwu, że aktualnie zamiast parku rozrywki wybrał posiłek. <laughs> A my idziemy do biura?
Nie <laughs> dziwię się, zapraszam.
Tak jak sercem domu jest kuchnia, tak chyba sercem życia zawodowego musi być to biuro. Wiele pamięta twórczości,
Tak, tu przy tym biurku powstało kilkadziesiąt książek.
ale wierzę, że na pewno są już jakieś pomysły na kolejną.
Jakie to jest drzewo?
Baobab.
Tak jest, to jest baobab, święte drzewo Afryki, które jest naprawdę niesamowite. Piszę właśnie książkę o Afryce, nową książkę podróżniczą, która ukaże się na początku przyszłego roku. A dlatego tutaj też <laughs> leżą Przewodnik po drzewach i krzewach.
Źródła naukowe.
Książka o Zanzibarze.
<laughs>
No, naturalnie. Naturalnie. Więc tak.
A jakie są rzeczy, które są potrzebne Beacie Pawlikowskiej, żeby tworzyć, żeby czuć się komfortowo w pracy?
Cisza i spokój, żeby nikt nie zawracał głowy. Dlatego lubię wstawać bardzo wcześnie rano, około 5:00. Pierwsza rzecz, którą robię, to wychodzę na dwór, żeby przywitać się ze światem, żeby poczuć tę niezwykłą moc wschodzącego słońca, żeby popatrzeć w niebo. I potem wracam, siadam i całkowicie koncentruję się na pracy. Nie włączam telefonu, nie sprawdzam maila, nie zaglądam do internetu, tylko jestem stuprocentowo skoncentrowana i pracuję w takim stanie, który nazywa się flow, czyli kiedy umysł zarządza tym, co się dzieje, w równym stopniu co serce.
Czy w Pani życiu zawsze był taki spokój i takie nawyki, czy jednak był taki moment, w którym po prostu to wszystko się zmieniło?
Był taki moment, kiedy ja się zaczęłam zmieniać. Kiedy podczas podróży do dżungli amazońskiej odkryłam, że można myśleć zupełnie inaczej i działać zupełnie inaczej. I od Indian nauczyłam się zupełnie innego systemu wartości, ale nauczyłam się też dostrzegać rzeczy, których wcześniej nie widziałam. Pamiętam, jak kiedyś sobie uświadomiłam w maju, jak cudownie śpiewają ptaki. I zaczęłam się zastanawiać, czy te ptaki wcześniej nie śpiewały tak cudownie, czy też to ja po raz pierwszy byłam gotowa je usłyszeć.
Tak wiele można się dowiedzieć z Pani książek, ale my też możemy się wiele dowiedzieć z przedmiotów, które tutaj widzę. I mam wrażenie, że tak jak na dole była kopia Pani Beaty na obrazie, to teraz mamy już 3 sztuki.
A to są dwie lalki, które dostałam w prezencie, na których ja jestem, znaczy którymi ja jestem, więc one tutaj też
Jedna zgubiła bucika.
właśnie, wie pan co, to jest tak, jest taka bajka o księciu, który znalazł pantofelek i szuka królewny, więc myślę, że ten książę jest już w drodze do mnie z tym pantofelkiem. <laughs> Tutaj jest jeszcze kilka innych magicznych przedmiotów. To jest na przykład krokodyl, którego przywiozłam z Afryki i to jest rozcinacz do listów. Teraz już może takich listów przychodzi mniej, ale kiedy go przywiozłam mniej więcej 20 lat temu, to wtedy listów było dużo i rozcina się te listy w taki sposób, żeby otworzyć kopertę. To jest jaguar, którego przywiozłam spod największych wodospadów świata Iguazu w Argentynie. I on ma tak niezwykły wzrok, że od tamtego czasu, a to było z 15 lat temu, codziennie na mnie patrzy. I ja patrzę na niego. Tutaj są jeszcze raz moje ulubione nosorożce ze steatytu i jest Ach, jest mój szaman, którego przywiozłam z Kolumbii, który wygląda jak złoty. Może jest złoty. Baobab oczywiście. A tutaj
No to jest sprawa niemożliwa.
<laughs> otóż kilkanaście lat temu pojechałam prywatnie, tylko dla siebie. Pojechałam na wyprawę do Ameryki śladem muzyki bluesowej. Zaczęłam od Nashville i pojechałam na południe przez stan Mississippi aż do Luizjany i Nowego Orleanu. I zatrzymałam się w takiej małej wiosce, która nazywa się Clarksdale w stanie Mississippi. Ta wioska słynie z tego, że tam powstał blues i istniał blues i znalazłam taki mały sklepik, w którym były bardzo różne gitary i wypatrzyłam tę gitarę na ścianie i się okazało, że to jest gitara z 1958 roku i prawdopodobnie grał na niej Elvis Presley. Ale pamiętam, że kiedy oglądałam, nie pamiętam teraz, który jego film, jeden z chyba co się zdarzyło podczas Światowego Jarmarku i tam jest taka scena, gdzie on wychodzi na takie podwyższenie i zaczyna śpiewać z grupą muzyków i gra na gitarze, która wygląda identycznie jak ta. Więc może naprawdę na niej grał.
Mamy taką nadzieję. A pani się zdarza często popróbować swoich sił?
Przyznaję, że kiedy przywiozłam tę gitarę, to zaczęłam się uczyć grać i może wrócę jeszcze do nauki <laughs> gry na gitarze, bo na razie jeszcze się na niej nie nauczyłam. Mamy tutaj książki. To jest moje ukochane zdjęcie, które zrobiłam ze 25 lat temu nad brzegiem Orinoco w południowo-wschodniej Wenezueli, w Ameryce Południowej. I to był taki magiczny moment, dlatego że to był brzask jeszcze przed świtem, zanim wstanie słońce. I cały świat był po prostu cały błękitny, a ta rzeka też była błękitna i unosiły się na nie takie lekkie, puszyste kłębki mgły. Więc zdążyłam chwycić za aparat fotograficzny i zrobić to zdjęcie.
Nie tylko fotografia, ale ja też tutaj widzę kącik artystyczny do malowania, podejrzewam.
Bardzo lubię malować. Maluję akwarele i najpierw maluję takie obrazki, które potem uzupełniam farbami. Tutaj mam kilka zakładek do książek, które zrobiłam, bo lubię je rozdawać w prezencie, także czytelnikom książek, na przykład jak ktoś Kupuję książkę i dostaję w prezencie ręcznie robioną zakładkę do książki.
No to lepszego prezentu już chyba nie ma. Malowanie to wyciszenie. A czy są jeszcze inne rzeczy, które dają Pani taki spokój i wytchnienie?
Och, oczywiście. Codziennie ćwiczę jogę i medytuję. I ćwiczenie jogi zauważyłam, że po pierwsze uruchamia w bardzo niezwykły sposób energię, a po drugie równoważy wszystko, co się zdarzyło i balansuje cały organizm. Dlatego, że joga ma to do siebie, że człowiek wykonuje wtedy takie ruchy, których nie wykonuje na co dzień i używa takich mięśni, z których normalnie nie korzysta. Więc bardzo się cieszę, że odwiedziliście mnie dzisiaj, ale jak mówiłam, to jest mój pojazd, <laughs> więc muszę się pakować, dlatego że wyruszam do Peru. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia gdzieś na szlaku.